Społecznie, bez żadnych pieniędzy. Ja jako obywatel tej ziemi. Mój dziadek zginął w Oświęcimiu. Numer sto pięćdziesiąt dwieście pięćdziesiąt dwa. ósmego stycznia czterdziestego piątego roku został zamordowany przez Hitlera. A tu się robi w wolnym kraju, co się robi? Jak tak można? Moją pracę niszczyć!
Ale jesteście sługusy. Ale jesteście sługusy.
Hańba! Hańba to jest!
Będzie was kilo chleba tysiąc złotych kosztowało.
Już sześćdziesiąt I było dobrze.
A tutaj świeczka nie może w rocznicę stanąć, ani kwiat.
Kurwa, w jakim kraju żyjemy? Jednym wolno, drugim nie, tak? Co to za kraj?
Proszę.
Tylko mi to połamcie.
Gdzie to wywozicie? Proszę pana, to jest nasza własność. Gdzie to wywozicie?
Bardzo proszę rozmawiać z przedstawicielami Urzędu Miasta.
Ale wy jesteście... Co? Do depozytu. Nie będzie to zniszczone.
Nie.
I można to będzie odebrać.
Oczywiście.
A gdzie to będzie, to musicie powiedzieć.
Z Urzędem Miasta proszę się kontaktować.
To jest, to jest zamach na własność prywatną. To tak jakby mi pan zdjął zegarek.
Omijają, a tutaj nawet nawet
Sprzątanie, zalany chodnik, świeżo zalany chodnik z terenu. Chce pan spróbować jak sita? Na nasz koszt to będzie sprzątane, na koszt miasta. A robi to sita, powinien im wysłać fakturę za sprzątanie. Zostaw!
Uważają, że nie ma czegoś takiego jak śmierć.
Postaw go!
Dziwią, że ludzie za granicą.
Ale zdaje się, że śmierć o każdego w każdym momencie może zapytać.
Ludzie, niedługo! Już się kończy.
Śmierć o każdego, każdego w każdej chwili może zapytać. Uważają, że są osobami nieśmiertelnymi i że nigdy im nikt nie umrze. Weźmie pan tego wieńca.
Ja nie chcę
No. I krzyża też pan, przepraszam, i krzyża też pan. Yy, krzyża też pan.
To jest
Ej, ej, co ty, co? Co? Co ty, co? Co? Co ty, co? Co ty robisz? Co? Ej! Co? Co ty mnie tykasz? Co? Co ty mnie tykasz? Spokojnie. Co? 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 Krzyż ruszasz, ścierwo? Spokojnie.
Pamiętaj ty hołoto jedna.
Zostaw hołoto ten krzyż, rozumiesz? Rozumiesz? Już niedługo przyjdzie. Niedługo.